Janek nie wierzy, że jego najlepszy przyjaciel mógł napisać na niego donos, jednak rozmowa z Zośką go zaniepokoiła. Chce od razu wyjaśnić sprawę z Arkiem.
Skoro to Zośka na mnie zakablowała, to skąd niby wiedziała o tym, że z kompa Kłosek chciałam wykraść pytania do kartkówek?
No jak to skąd? Przecież jej powiedziałeś.
Nie.
Oczywiście, że tak, pamiętam.
Nie mówiłem jej o tym, ani o tym, że pracuję nad tym od miesiąca.
Zdaje ci się, wszystko jej wyśpiewałeś.
Nie, stary. O tych dwóch rzeczach wiedziałem tylko ja i ty. I tego jestem pewny.
To niby co sugerujesz? Że to ja na ciebie zakablowałem?
A zakablowałeś?
Co, ty powaliło cię?
A masz może kartki od Kłosek?
Oczywiście, że mam.
No to pokaż.
Stary, odwal się.
Pokaż kartki od Kłosek.
Odwal się!
Pokaż kartki od Kłosek!
Janek!
Nie masz ich, bo to na nich wydrukowałeś donos. Po cholerę to zrobiłeś? Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi.
Bo jesteśmy. Tylko ty o tym zapomniałeś. Ta laska owinęła ci wokół palca, aż żal patrzeć.
I dlatego chciałeś, żebym myślał, że to ona napisała?
Janek, ja musiałem coś zrobić, żebyś w końcu przejrzał na oczy.
To przejrzałem. I teraz widzę, że jesteś zwykłą świnią i dzięki tobie mam problem w szkole i będę miał szlaban w domu. Dzięki wielkie.
Janek, czekaj!
Nie odzywaj się do mnie. Nie chcę cię więcej znać.